Raz, dwa, trzy. Więc ziomek, teraz termit wpada na spontana, a zawsze gra gitara, czyli tararara, narasta, ram pam pam, wpadamy nie jak szampan, niedługo jest Sylwester, ram pam pam. Tutaj wchodzę jak ten granat, który ciebie upierdala, co my mamy w planach, na namiarach wszystko nagrane, ze spontanem nadal wyjebane. Tutaj co jest grane, o co chodzi mi tu, mordo, jeszcze to podgłośnie, dawaj wszystko wolno, tutaj na okrągło ziomy palą bongo, a Polska to nie jest Toronto, tutaj, mordo, wszystko zawsze pronto, więc tutaj wjeżdżam nadal wolno. Tutaj może nie najszybciej, łap tą lirykę, wszystko styknie. Życie nie jest dziwne na spontanie, nieraz było w chuj grubo wyjebane. Szybki manewr, zgodnie z planem, to podane, więc łap to nadal dalej. Tutaj ziomek, termit wpada, nie przesada, hejter, mówię biada. Ej, zawsze zajebiście, łap to wszystko, wykurwiście. Systemy jak patenty i paterny, tryb niebezpieczny, te momenty, no free beats, łap to tak, activity, nadal hits, więc tutaj no free beats, no limits, frisbee nice shit, więc look be my, mine, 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 z undergroundem wszystko fajnie, się nie mylę, wszystko jasne, więc łap na stereo moją jazdę, więc o co chodzi, wszystko nadal fajnie, gdzie świeci tam słoneczko, mamy w Polsce nadal Wietkong. Ej, ziomek, ziomek, wypierdolone. Dawno mnie nie było, też pozdrawiam wszystkich i do rapu namawiam. Tutaj nagram sam albo z ziomeczkiem, łap to teraz wyciągam tą zawleczkę. Tutaj muszę dopierdolić na tych tempach, łap to, lecę jak major specnaz. Tutaj nie nauczony jako dziecka, bo wyuczyłem się tu sam. Łap to, przyznaj, ej, o co mi tu chodzi. Tak się muzykę robi, więc nie brak też konopi. Siada tu hip-hopik i serce pika, akustyka i floryka, wszystko styka. Nadal tu oddycham świeżym powietrzem, łap to tak, jeszcze coś ci, ziomek, streszczę.